Nie wystarczy wiedzieć, kiedy otworzyć pozycję. Prawdziwe pieniądze robi się na odpowiednim zamknięciu. Chcesz poznać moje zasady? Wielu traderów skupia się tylko na wejściu w rynek. Gdzie mogę wejść, gdzie mogę wejść? A to zamknięcie pozycji decyduje o tym, czy będziesz zyskowny. Oto moje trzy kluczowe zasady. Znaj swoją strategię wyjścia już na starcie. Przy każdej transakcji ustal poziom take profit i stop loss jeszcze przed jej otwarciem. Dzięki temu emocje nie przejmą kontroli. Nie bądź chciwy. Wiele razy widziałem, jak zyski topniały, bo czekałem na jeszcze więcej. Zamykam pozycję zgodnie z planem i nie patrzę wstecz. Reaguj na zmieniające się warunki rynkowe. Jeżeli rynek daje jasny sygnał odwrócenia trendu, nie waham się zareagować. Strategia to klucz do przetrwania. Idealne zamknięcie nie istnieje. Dzięki tym zasadom zmaksymalizujesz swoje zyski i zminimalizujesz straty. Udostępnij ten film, jeśli znasz kogoś, kto ma problem ze zamykaniem pozycji.